A w dzisiejszym wideo 65 W PD Power Adapter Trio od Samsunga. Mam wiele ładowarek, power adapterów. I po 6 miesiącach 100% z nich nie działa w 100%. Nawet ta ultra droga 120W ładowarka, dwa porty przestały działać. Wydałem bardzo dużo, gwarancja w Chinach praktycznie nie istnieje. Dlatego może lepiej wydać troszeczkę więcej i mieć ładowarkę, która będzie działać. Mam starszą wersję z jednym portem, 65W, i ona w dalszym ciągu działa tak jak nowa. Jestem bardzo zadowolony. Bam. Instrukcja obsługi do ładowarki i gigantyczna ładowarka. Brak kabla w zestawie. Kabel można kupić osobno, w oddzielnym opakowaniu. Bardzo przyjazne środowisku. To mi się podoba. Tu możecie sobie spauzować wideo, jeśli chcecie to wszystko odczytać. Mamy oczywiście trzy porty. 65W, USB typu C, USB typu C 25W i USB typu A max 15W. Ładowarka jest duża, ciężka w porównaniu do poprzedniej 65W. No, troszkę większa, ale definitywnie dużo cięższa. Zważmy to sobie. Stara 104 gramy, nowa 150, 50% więcej. Bach. Super fast charging, super fast charging. No, nie mam urządzenia, które dokładnie zmierzy tutaj ten prąd, ale mamy dwa razy szybko ładowanie na Samsungu. Budsy również się nam ładują. No, myślę, że jest to wspaniałe rozwiązanie, gdy nie chcemy nosić ze sobą wielu ładowarek i wszystkie Twoje urządzenia będą ładowały się w tym samym czasie. Jeszcze GoPro można byłoby podłączyć, musimy wyłączyć budsy. To byłoby fajnie. Pozdrawiam i z całego serca polecam. Linki w opisie.